W Radiu Z czekaliśmy na to cały rok i wreszcie się doczekaliśmy. Startuje nasza akcja A może nad morze z Radiem Z. Przez sześć kolejnych tygodni będziemy na najpiękniejszych polskich plażach, w najpiękniejszych polskich nadmorskich miejscowościach, a rozpoczynamy od Krynicy Morskiej. Polska biało-czerwoni. Siatkówka, czyli nasz sport narodowy. Polacy są mistrzami w siatkówce, dlatego w naszej strefie, w strefie Radia Z cały czas turnieje, cały czas mecze i oczywiście mnóstwo nagród do wygrania. Zresztą zobaczcie, jak świetnie się bawią. Dużo pij, nie bądź wielbłądem, słuchaj Zetki, wygraj Hondę. Moi drodzy, w akcji A może nad morze z Radiem Z oczywiście jak zwykle jest Honda. Bardzo się cieszymy, że dzięki nim możemy dojechać w najpiękniejsze miejsca na polskim wybrzeżu, a ta czerwona Honda jest do wygrania w te wakacje w Radiu Z. Wejdźcie na radio zet kropka p l i koniecznie się zarejestrujcie, a tutaj można się przymierzyć do tej fantastycznej fury i zapisać się na jazdę próbną. Ale ten, kto dużo jeździ samochodem, nie może zapomnieć również o wysiłku fizycznym. I dlatego Honda również o to dba. Fantastyczne zawody sportowe dla całych rodzin na najpiękniejszych polskich plażach. A na pewno nikt nie zgubi się w naszej strefie. Strefa dla dużych dzieci i dla małych dzieci. Tu jest bezpiecznie, tu jest sympatycznie, tu można pobudować zamki z piasku, moi drodzy. Tu można poczuć wakacyjną falę Radia Z i tu zapraszamy wszystkich najmłodszych z rodzinami oraz tych, którzy chcą obudzić w sobie dziecko. Niedźwiedź, a w zasadzie siła niedźwiedzia świetnie sprawdza się w każdym terenie. Idealnie sprawdza się w górach i na śniegu, ale jest też idealny na polskie plaże. Moi drodzy, jest z nami BearEbike, czyli najsilniejszy jednoślad na rynku i dzięki nim mamy energię do pokonywania najdłuższych kilometrów na polskich plażach. W Radiu Z wszystko, co robimy, robimy ze smakiem. Dlatego bardzo się cieszymy, że na akcji A może nad morze z Radiem Z jest z nami Vegeta ze swoją specjalną sceną, na której odbywają się niesamowite rozgrzewki i zawody sportowe. Zresztą zobaczcie sami, jak dbają o naszą kondycję.
Kochani, czym pachnie polskie morze? Pachnie bryzą, pachnie rybą, pachnie piaskiem, pachnie miłością, ale pachnie również tak, jak powinno pachnieć w radiu, czyli zapachami F M, które przyjechały z nami na akcję A może nad morze. Pełen wybór, pełen pakiet, każdy na pewno znajdzie coś dla siebie. A oprócz kosmetyków, które tutaj mamy, mamy oczywiście również fantastyczne suplementy diety, najróżniejsze, żebyście zawsze byli zdrowi, zawsze byli silni i zawsze uśmiechnięci. A ja żeleczkę dla zdrowia. Krynica Morska, byliście fantastyczni! Dziękujemy za inauguracyjną akcję A może nad morze z Radiem zet i do zobaczenia już za tydzień w Pobierowie. Pa, pa!